Mamy jesień, a jak jesień, to pałace i moje jesieniarskie klimaty. I za mną pałac w Brzezince. Jesteśmy koło Oleśnicy. Jest to późnobarokowy cudo. Nie, Boże. Jest to późnobarokowe cudo z prawdopodobnie 1725 roku. Przynajmniej taka data widnieje nad tylnym wejściem. A za mną zespół pałacowo-parkowy. Znaczy, Boże, właściwie co ja gadam? Park, bo zespół to jest wszystko razem z tym budynkiem. I możecie wierzyć lub nie, ale tu kiedyś był pełnoprawny park, taki, wiecie, zadbany z alejkami, z rzeźbami. I tych rzeźb w liczbie 18 ukradziono je do Warszawy i podobno do dzisiaj stoją w Wilanowie. Także no, po raz kolejny zwykłe szmaciarstwo i złodziejstwo, bo tego się inaczej nazwać nie da, a zbrodnie i innego rodzaju wykroczenia trzeba nazywać po imieniu. Dobra. W środku dużo fajnych pozostałości. Ogólnie pałac jest cholernie zrujnowany. Pięknie w ogóle wyglądają te spadające liście. No, więc resztę dogram z offa, gdyż chciałam się w historii tego pałacu oprzeć na tym, co w swojej książce napisał pan Hannibal Smołko. Budowę barokowego pałacu rozpoczęto w 1725 roku z inicjatywy Karla i Joachima von Kospothów. Bracia niebawem zmarli, po czym majątek przypadł hrabinie Annie von Erbach. W wyniku jej małżeństwa z Friedrichem von Kospothem Brzezinka pozostała w rękach tej rodziny do 1945 roku. Tym niemniej pałac wzniesiony do 1740 roku to zasługa hrabiny, która zaangażowała wybitnych artystów, między innymi rzeźbiarza Johanna Zigwitza, flandryjskiego malarza Johanna Franza de Backera i włoskich sztukatorów. Efekt ich pracy pozwalał zaliczyć Brzezinkę do najcenniejszych rezydencji na całym Śląsku. W dwukondygnacyjnym budynku na planie prostokąta centralnie umieszczono kopułę z latarnią. Północną elewację frontową zdobiły dwa pozorne ryzality i środkowy z czterokolumnowym portalem balkonowym. Jego odpowiednikiem na elewacji ogrodowej był ryzalit i portal z kartuszami herbowymi von Maltacanów, von Erbachów i powyżej von Kospothów. W wystroju zewnętrznym zwracały uwagę korynckie pilastry, boniowanie i gzyms międzykondygnacyjny. Jednak pałac olśniewał przede wszystkim wnętrzami uchodzącymi za arcydzieło sztuki śląskiej ze znakomitą kolorową dekoracją stiukową, kunsztownymi kominkami, polichromią i malowidłami.
Obok wspaniałej sali myśliwskiej na parterze zachwyt budziła nakryta zwierciadlanym sklepieniem sala balowa na piętrze. Wraz z budową pałacu założono niewielki wprawdzie, lecz elegancki ogród francuski z bezcenną kolekcją złożoną z barokowych kamiennych posągów i wazonów. Jak wiadomo, w Brzezince nie ma po nich śladu, podobnie jak po ogrodzie, który zamienił się w dziką, anonimową gęstwinę. Po wojnie pałac ogołocono ze wszystkiego, co dało się wynieść, początkowo przez mieszkańców Brzezinki, później na polecenie Ministerstwa Kultury i Sztuki, w następstwie raportu, jaki w 1949 roku sporządził wojewódzki referent muzealny. Urzędnik zinwentaryzował wówczas 23 znakomite posągi kamienne przedstawiające greckich i rzymskich bogów oraz 14 dekoracyjnych wazonów dłuta Johanna Zigwitza. Większość tych dzieł z otoczenia rezydencji trafiła do Warszawy. Posągi do dziś są wspaniałą ozdobą Pałacu Królewskiego w Wilanowie, tymczasem barokowe wazy niszczeją na osiedlu Szwoleżerów w groteskowej scenerii blokowiska z wielkiej płyty. Na początku lat 60. udało się jeszcze uratować plafon sali balowej przedstawiający alegorię muzyki, który umieszczono w Muzeum Narodowym we Wrocławiu. Pałac w Brzezince skazano na powolne konanie. Z publikacji w Gazecie Oleśnickiej w 1956 roku wynikało, że po wojnie, co przytaczamy za Romualdem Łuczyńskim, trzeba było tylko 4 rolek papy, żeby uniknąć katastrofy, jaką dziś się tam widzi. Jednak ministerstwo rychło straciło zainteresowanie pałacem, do opuszczonej rezydencji przychodziły kobiety wiejskie i rozbijały rzeźby, motywując to tym, że dzieci się gorszą, patrząc na nagie postacie. Krótkim, cywilizowanym epizodem było użytkowanie pałacu w charakterze świetlicy i przedszkola. Później jednak dzieci zastąpiono gospodarskim dobytkiem, zwłaszcza krowami, balustrady i schody rozbierano zaś na opał. Dach niszczeje coraz bardziej, a stropy zapadły się zupełnie do samego parteru, pisał reporter. Nawet na pierwsze piętro wejść nie można, bo wszystko się wali. W 1959 roku zniszczenia pałacu szacowano na 50%, choć rok wcześniej z inicjatywy wojewódzkiego konserwatora zabytków wyremontowano dach, zamurowano otwory okienne i drzwiowe. Na próżno. Obiekt w rękach miejscowego PGR-u został ponownie zdewastowany.
Co mnie rozbraja, to jest to, bo jesteśmy ludźmi, którzy żyją w erze niedoboru węgla, a oni w każdym pokoiku takim, bo to chyba były jakieś pokoiki, mieli po dwa zarąbiste kominki. To się nazywa burżuazja.
Na co odpowiedzią konserwatora był kolejny remont w 1973 roku. Znów naprawiono dach, zamurowano drzwi i okna. O tym, że były to pieniądze wyrzucone w błoto, przekonywały wyniki inspekcji konserwatorskiej w 1983 roku. Pisano wówczas o wycinaniu belek stropowych, rozbijaniu sztukaterii i kamieniarki. Wniosek: trzeba natychmiast zamurować otwory okienne i drzwiowe.
Uprzedzając fakty, w tym pojedynku wandale nigdy nie mieli godnego przeciwnika. Badająca sprawę prokuratura, nawiasem mówiąc bez żadnego efektu, wskazywała na brak rzeczywistej opieki i nadzoru nad pałacem praktycznie od zakończenia wojny. W latach 80. PGR uważał za właściciela Państwowy Fundusz Ziemi, Fundusz za takowego uznawał PGR. Z kolei prokuratura doszła do wniosku, że pałac jest własnością gminy Oleśnica. Ostatecznie uznano, że rezydencja należy do użytkownika, czyli kombinatu PGR w Oleśnicy. PGR był także właścicielem parku, gdzie prowadzono wyrąb zabytkowego starodrzewu, umieszczono skład nawozów mineralnych, wysypisko śmieci i kopce na ziemniaki należące do mieszkańców Brzezinki. To wszystko było dramatycznym tłem dla niezliczonych pomysłów dotyczących ratowania i nadania rezydencji użytecznej funkcji. W pałacu planowano ulokować m.in. ośrodek wczasowy, zakład rzemieślniczy, dom pracy terenowej dla wrocławskich archiwów, bibliotek i muzeów, dom dziecka, dom rencisty, ośrodek wypoczynkowy dla gości zagranicznych i ośrodek wypoczynkowo-szkoleniowy PTTK. Wobec braku rzeczywistej woli działania to pracowite nieróbstwo raz po raz budziło dyżurny postulat definitywnej rozbiórki obiektu. Ruina przetrwała w drugiej połowie lat 80. w rękach fermy tuczu trzody chlewnej w Brzezince. W 1990 roku gminy Oleśnica, wreszcie Polaka z Wielkiej Brytanii, który kupił pałac w 1992 roku. Nabywcy wystarczyło zapału na szumne zapowiedzi odzyskania posągów z Wilanowa i zabezpieczenie dachu. Nadal rozkradaną, zalatującą zapachami z pobliskiej chlewni ruinę sprzedał w 2011 roku. Jak się okazało 3 lata później bankrutowi. Szefowie notowanej na giełdzie grupy kapitałowej Gant Development SA zdążyli jeszcze pochwalić się pracami nad koncepcją przywrócenia obiektu do dawnej świetności. Pałac miał pełnić funkcję usługową, jednak po raz kolejny został porzucony na pastwę losu.
Co, jedziemy dalej? Okej, jedziemy.